Hej widzowie, serdecznie witam na kanale Ola PS, gdzie znajdziecie fakty, mity, ciekawostki i teorie z gier, filmów, seriali i bajek. No i dzisiaj będzie taka szybka ciekawostka. No i związana z tym oto filmikiem z Gothica dwójki. No i właśnie te morskie stwory pojawiają się, jak się w okolicy miasta Khorinis za daleko wypłynie. No ale ciekawostką jest to właśnie to, że model tego morskiego potwora to jest model smoka, ale wersja bez skrzydeł. Ale poza skrzydłami to jest dokładnie ten sam model, co smok ma. No, może wiecie o tej ciekawostce, ale chciałam ją przekazać. Bo to w sumie ciekawostka, ale ciekawa bardzo.